Cześć, jak się macie? Tutaj P L K Damian. Dzisiaj wracam do Ultimate Team. Czeka nas po raz kolejny starcie w drugiej lidze. To tam tylko szufladka moja. Czy to twój szczęśliwy dzień? Zdobądź wspaniałą nagrodę w Pucharze Świętego Patryka. Spoglądałem już na tą ofertę wcześniej i zobaczcie. Dokładna liczba zawodników z Irlandia osiemnaście. Pierwsza jedenastka i rezerwowa zespołu, ale zobaczcie, jaka nagroda: piętnaście tysięcy monet oraz jedna złota paczka premium. I najlepsze, tutaj jeśli raz wezmę udział, to drugi raz też mogę to wygrać, jeśli się nie mylę. To jeszcze nie jest koniec, ponieważ tutaj mamy też Puchar Świętego Patryka. Tutaj na jakim? Na zawodowcu. O ludzie! O ludzie, na zawodowcu to ja spokojnie to wygram i coś czuję, że będzie okazja, by zarobić odrobinę pieniędzy, pewnie. Będę musiał troszkę wyładować skład, znaczy, tak jest, zacząłem budować skład irlandzki. Brakuje mi jeszcze mm, troszkę <laughs> zawodników. No, Elo mi niepotrzebne, ale mogę cię dla piców wrzucić. Potrzebuję trzech środkowych, to jest najtańsza formacja. Mam McGeady'ego, jak widzicie, mam McGeadie, McGeady'ego, nie oszukujmy się. Irlandzka legenda, Aiden McGeady, sztuczki pięć, słabsza noga cztery. Zobaczcie na te statystyki, to jest prawdziwa legenda i myślę, że nie muszę go wam przedstawiać. Brakuje mi jeszcze ośmiu graczy plus sześciu na re-, czy pięciu na rezerwę, na ławkę rezerwowych. No cóż, tak ze z brązowymi może dałbym radę wygrać ten mm, puchar, poczekajcie. Otworzymy sobie brązową paczkę zwykłą i może się uda kogoś trafić z Irlandii. Chodzi mi o to, żeby zbudować po prostu irlandzki skład z McGeadym, powinienem <laughs> wygrać ten puchar na single playerze. Kogo mamy? Markowicz, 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 Markowicz! Kto to jest? O, mam, no, no jak ulał. Mamy bramkarza. Mamy bramkarza irlandzkiego i odrobina zaoszczędzona do aktywnego składu. Na brameczkę. Tutaj cyk. Wyjściowa jedenastka. Witaj w składzie. Dobra, i zobaczymy, czy zarobimy coś na tej paczce. No panie i panowie, zarobiliśmy w tym momencie monety, ponieważ za chwilę ta karta zostanie sprzedana za trzysta punktów. Za trzysta monet. I to są właśnie interesy. Muszę wam powiedzieć, że jak chcecie zarabiać, nie kupujcie paczek za siedemset pięćdziesiąt, kupujcie te paczki. Około dziewięćset monet z tego wszystkiego dostanę. Tutaj też strzelę na trzysta i zaraz powinna pójść. Resztę właściwie mogę dać na quick sellu, choć może tego zawodnika ktoś kupi, zawsze warto sprzedać, a resztę na quick sella jadę. Nie są mi potrzebni. Kontrakty też. Znaczy kontrakty może by się przydały w jakimś momencie, ale na chwilę obecną bez, bez cienia wątpliwości mogłem to sprzedać. Otwórzmy sobie jeszcze jedną, bo może również na niej zarobimy. Znaczy pewnie <laughs> nie będę teraz ciągle otwierał brązowych paczek, jednak to jest po prostu czysty zarobek. Śmia- śmiałbym się, gdybym trafił kogoś inform, no czy czysty zarobek w tym momencie? Raczej nie. Prawie w każdej paczce, o, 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 mam, mam środkowego obrońcę z Irlandii, no kurczę.
Jeszcze dzisiaj weźmiemy udział w tym pucharze. Tutaj szybka aukcja na dwieście pięćdziesiąt, to akurat dam. Mm, witaj po raz kolejny, znaczy tego do, do klubu już bezpośrednio jakaś ważna karta Sheffield United. Nie, reszta idzie na Quicksell. Wątpię, że ten Koreańczyk, nie, Kore-, Japonia, Korea, nieważne, nieważne co to za flaga. No ale ważne, że się sprzedał. W-, również postanowiłem zrobić małą aktualizację mojego składu W W E. Poczekajcie, żeby tutaj nie zostawić tutaj ich tak samych środkowy obrońca. Mm, gdzie on był? Irlandia. Mamy Murphy. cztery trzy dwa jeden, prawie że taka sama formacja. Chłopie, czy ty jesteś dobry? Masz kondycję na dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest już jakiś plus. No, może jeszcze w tym odcinku będę w stanie zbudować ten skład. Okej, przechodząc teraz do składu W W E, zaczyna on już coraz lepiej wyglądać. Formacja jedna z najtańszych, nie wiem jak się będzie grało, jednak chodzi mi o to, żeby wszyscy były pod tą samą, po tej samej for-, w tej samej formacji. Zgodnie z waszą prośbą kupiłem Kane'a. Mam również na napadzie obok Austina, a na kolejnym napadzie Bradshaw, czyli jak widzicie mamy napad z ery Attitude, tutaj Del Rio na bramce Hogan, Barrett i McMahon. Kiedyś zagramy tym składem, a teraz okej, przechodzimy do sezonu online. Ile tam monet miałem? tysiąc czterysta czy coś? Zobacz, o, tysiąc trzysta, zobaczymy po meczu ile będę miał. Jak widzicie mamy niezłą passę, przegraliśmy jeden mecz, jeśli się nie mylę. Raczej się, nie wiem czy się mylę czy nie. Nie obchodzi mnie to czy przegraliśmy czy nie. Mam trochę składów, Irlandia się buduje, to dobrze. Nie ukrywam, że można zarobić tych monet trochę. Tak, tutaj wybrakowany troszkę skład. Michela jednak zostawiłem. Nie miałem serca, jednak Wagner Love pożegnał się z naszym zespołem, ale kiedyś będę musiał kupić Pato. Dla sentymentu, jakby nie patrzeć, mógłby się wpasować w nasz włoski skład, nie? Kiedyś będzie trzeba do niego wrócić. Szukamy rywala. Jest i nasz... Dobra, zagram niebieskimi, już nie chcę wymuszać u niego zmiany. Beast Mode. Który raz ja widzę Beast w nazwie jakiegokolwiek zespołu? Czy będzie to tryb bestii? Formacja taka sama jak nasza, cztery trzy trzy. Nie cztery cztery trzy, nie pięć pięć trzy, tylko cztery trzy trzy. Wiem, takie formacje nie mają, nie mogą po prostu być. No zobaczymy, czy są to bestie. Prawdę mówiąc, zawodników nie znam, jeśli jednak to, że ich nie znam, nie oznaczy, że są słabi, bo bardzo często są bardzo dobrzy zawodnicy, którzy jednak są nieznani. Ja jednak liczę na wygraną. Wysoka piłka Abate, Abate do niej dociera. Abate! Do środku, o! O, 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 aj! Bale, strzał! Serio? Kurde. jeden zero dla przeciwników. Defo! No nie wierzę! Sirigu, ja cię przed chwilą chwaliłem! dwa zero! No co to ma być? Co to ma być?
Hej! I to jest, panie i panowie, żółta kartka za te agresywne wejście. Hold B, hold B. No to było po prostu, zobaczcie, zobaczcie na to. Po prostu mnie podhaczył. Panie i panowie, trzydzieści siedem metrów, Pirlo. Nasza okazja do powrotu do gry. Andrea Pirlo, strzał! Oh yeah! Odrobinę lżej, odrobinę w lewo. Byłoby, byłby gol. Zaraz mamy nie. Giovinco przełożył tą piłkę. Piłka nadal w grze, dośrodkowanie, odchodząca piłka, przewrotka. Dobi, dobi, dobi. Ja nie mogę. Co za sytuację mamy. Chwila, Vidal. Vidal stracił piłkę, podanie. Ej, Dembele. Mikoliszcz, ej, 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 to jest czerwona kartka. Nie ma innej opcji, panie i panowie. No serio, żółta. Bez przesady, no kurde. Zobaczcie tą powtórkę, ewidentna czerwona kartka. Pirlo traf. osiemnaście metrów. Andrea Pirlo, osiemnaście metrów, strzał. Matko, dlaczego? Dobra, będzie trzecia prawdopodobnie. Pff, nie wiem, jak to wpadło, ale Sirigu, fatalny mecz dla ciebie. Nie ukrywam, że te bramki, jakie wlatywały, to naprawdę... Jak widzimy, przepowiedzenie przyszłości nam się dzisiaj nie udało. Przegrywamy trzy zero. I jak mówiłem, jak mówiłem, to, że nie znam zawodników, nie oznacza, że są słabi. Jak widzicie, przegry, przegraliśmy. Znaczy mecz jeszcze trwa, jednak przegraliśmy trzy do zera, znaczy może być jeszcze cztery, wszystko możliwe w futbolu. Bale. I jednak nie. Mecz kończy się rezultatem trzy do zera. Jestem wkurzony. Nie ukrywam, jestem wkurzony. Fa naprawdę, muszę to przyznać, miał niesamowitą obronę, której przejść po prostu nie potrafiłem. No i co jak co, jednak Loris jest naprawdę niezłym bramkarzem. Też go nie mogłem pokonać. Mamy tro... Nie, nikt nie kupił naszych kart, jak to? Normalnie to schodziły jak świeże bułeczki. Hmm, czyżbym został oszukany? No przecież powinny normalnie pójść. Zawsze schodziły po kilku sekundach. Te karty kondycji, no co jest? Co to ma być? Kupię sobie jedną brązową, zaszalejemy. Może inform. Są informy brązowe, ale nie wiem, czy teraz jest jakiś inform. Jednak naprawdę trafić... Gdybym trafił brązowego informa, to ja nie wiem, czy bym się cieszył, czy płakał. Ale mamy tutaj jakiegoś zawodnika i jest to Ornatelli. Asem nie jest, ale może zawsze któryś z nich za coś pójdzie. Zawsze warto wystawić. Ostatnio sprzedałem jednego, no serio, mam pełny stosik kart na wymianę. O, mamy strój irlandzki, ale wolałbym irlandzki jego zawodnika. Niektóre duplikaty, no to na Quick Sell, co ja mam z tym zrobić? Bez sensu ogółem z tymi, dupli z tymi dupli duplikatami jest. Szkoda. Czasami lepiej było, gdyby można było. Pewnie mogę trzymać na trade pile, bo tam nic im nie grozi, no ale To chodzi tak o wiz wizualny. Nie wiem, o co mi chodziło, ale mieć na przykład Ronaldo na zmianę. Jeden Ronaldo ma kontuzję, to wstawiamy drugiego. Wiecie co, potrzebujemy odrobinę starej szkoły. Enter Urman. Urman, przepra... Ojeny, panie i panowie, B P L. Barclays Premier League, Balotelli, Podolski, Gerrard, Ramirez, Evra. Chyba Evra, David Luiz, Petr Czech. Ten S P D ma niesamowity fryz. Ten z afro. A jeśli to nie było afro, to przepraszam, fryzjerem nie jestem. Mam nadzieję, że to nie będzie kolejny pogrom. No czemu zawsze takie ostatnie mecze, które ma da mają dać nam potencjalny awans, są trudne, ale tak to bym narzekał na łatwość tej gry. Really? Palacio bezproblemowo się przedarł i to jest szansa, szansa do zdobycia pierwszej bramki. Mirosław Klose, przyjęcie i to jest dobitka! Klose! I jest i jeden do zera. Mirosław Klose, magiczna główka. Fenomenalnie wystawił sobie tą piłkę. Najpierw strzał odbija się od Czecha, poprzeczka, dobitka, gol! Oh yes. Chiellini czy Balotelli? O, sprytne zamarkowanie strzału, wystawienie do środka, Ramirez, jeden jeden. Strzał Podolskiego prosto znikąd, kurde, ale szybko tą śrubę wywinął. Ja wam zaraz się odpłacę. Andrea Pirlo, dośrodkowanie dwa! Aj, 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 aj. Niewiele brakowało nam do szczęścia. O panowie Klosen, panie może też. Wyjdź! Mirosław Klose! Samobój, aj! Gdyby ta piłka nabrała odrobinę większej rotacji, taka ładna brameczka by była. Nie chciałem dośrodkowywać, bo chciałem spróbować coś ładnego strzelić. Young, dośrodkowanie po raz kolejny może się źle skończyć. Balotelli, o! No tutaj nie było opcji, by nie trafił. dwa do jednego, Super Mario trafia. Mario, wkurza mnie to, że ciągle tym samym trikiem, jednak jak widzicie się sprawdza, na szczęście, no Sirigu w tym momencie dał radę. O! Co? A ten obrońca to co zrobił? Stary, co jest? Damn! No patrzcie. No nie! Nie ma opcji! No nie ma opcji nawet, żeby to wpadło! Już wolałbym rzut karny, choć i tak... Przy, no rozumiem, przywilej korzyści w takiej sytuacji rozumiem. No powiedzcie mi, co to miało być, serio? Fuck! This is shit! Palacio!
Ruletka, Palacio przedziera się, Palacio, lewa noga, gol! sześćdziesiąta siódma minuta, Palacio zdobywa bramkę. Czas na comeback, czas na comeback, mamy dwadzieścia trzy minuty, w tym momencie jest pięć do dwóch. Wiara, one more goal! Please fucking shit! Czemu? Czemu wysłałem mój brazylijski skład na emeryturę? Po co? Po co? Tragedia dzisiaj, nie będzie dzisiaj żadnego odcinka, po prostu no nie czuję się na siłach, żeby grać, wybaczcie, jednak to jest kompletna tragedia. Kompletna tragedia i nie mam zamiaru dawać wam trzeciego meczu, który wiem, że po prostu przegram. No dzisiejszy dzień nie jest po prostu mój, nie ma co się oszukiwać i na dzisiaj to tyle. Spróbuję sobie zbudować mój skład do Irlandii i będę sobie grał offline. Uzbieram troszkę monet, no i coś wywalczymy. Tak, na dzisiaj to jednak tyle, może się jednak pojawi, zobaczę. Może się jeszcze FIFA pojawi, zobaczymy. Dzięki, pozdrawiam za oglądanie, do usłyszenia, cześć.